Już siódmego kwietnia odbędą się wybory samorządowe, podczas których wybierzemy radnych do rad gmin, rad powiatów, sejmików województw i rad dzielnic, a także wójtów, burmistrzów oraz prezydentów miast. Dziś wyszliśmy na ulicę Katowic, aby dowiedzieć się od mieszkańców na kandydatów, jakich partii oddadzą oni swój głos. A na jaką partię ogólnopolską, czy może regionalną odda Pani głos w nadchodzących wyborach samorządowych?
Sytuacja wygląda tak, że aktualnie jeszcze nie wiem, ze względu na natłok różnych wydarzeń, które w moim życiu mają aktualnie miejsce, aczkolwiek na pewno będę się kierowała tymi wartościami, o, którymi, o których wspomniałam, także mam jeszcze trochę czasu.
Jeszcze nie wiem, bo nie widziałem listy kandydatów i ich propozycji. Natomiast generalnie taką, która jednak reklamuje się za utrzymaniem pewnego porządku, ładu, przynajmniej będę miał złudzenie, że jednak przedkłada interes wyborcy ponad własny. A cóż warte byłoby życie bez odrobiny złudzeń.
No wolałbym nie mówić, ale na pewno nie za PiS-em.
Samorządowych. Nie chcę skłamać, muszę dopiero rozejrzeć się za swoim kandydatem.
Jasne.
Także...
No, muszę się jeszcze zastanowić.
Ja regionalnie jestem ogólnie z Czeladzi, także <laughs> regionalnie.
W nadchodzących wyborach samorządowych będę raczej wybierał pod kątem samorządowców. Natomiast e, bliższe mi są, e, że tak powiem, idee wolnościowe i wolnorynkowe, więc jeżeli mówimy o partiach ogólnopolskich, to być może coś z tamtego kierunku. Tu jednak mówimy o, o lokalnym, e, że tak powiem, rynku politycznym, więc, więc raczej ktoś związany tutaj lokalnie.
Chyba na regionalną partię. Wydaje mi się, że więcej działają niż taka ogólnopolska partia.
Nie oddam, ponieważ no, nie opłaca się. Nie opłaca się, bo no, jaki jest cel e, rządzenia, jaki cel polityki? To jest wszystko e, prywatny folwark. My jesteśmy po prostu takim zasobem ludzkim. Nie, nie mamy wpływu na władzę. Nami rządzą ci, którzy mają pieniądze, więc nie opłaca się głosować.
No ja na pewno oddam głos na Koalicję Obywatelską, ale generalnie myślę, że tak naprawdę trzeba głosować po prostu na demokratów. Tak jak w wyborach piętnastego października Polacy pokazali, a przede wszystkim Polki, pokazały, że można wygrać wybory, nawet wbrew wielu y, przeciwnościom, wtedy kiedy się po prostu na nie pójdzie. Więc ja zachęcam, proszę iść na wybory i głosować na demokratów, na tych ludzi, którzy prezentują y, wszystkie wartości demokratyczne i które, i które są bliskie państwa sercu. No i oczywiście y, no ja będę głosować na koalicję.